Moje kosmetyki są z Francji, zapalniczka z Wietnamu, ubrania z Włoch. A ja jestem Matylda i uwielbiam chińską filozofię.
To jest opowieść o świecie takim, jakim one go widzą. To jest opowieść o tym, jak widzą Polskę, jak widzą dzisiejszy świat, jak widzą świat bez granic. Ten świat widziany przez nich jest światem jeszcze pełnym nadziei. To znaczy one są nastolatkami, dopiero zaczynają swoją przygodę z tym światem. I mam nadzieję, że tego nigdy nie stracą i że ten świat dokładnie taki będzie, jak one go sobie wymarzyły, chociaż jednocześnie to są bardzo świadome osoby. I jestem tym bardzo zaskoczony, jak dużo widzą z tego, co na świecie się dzieje, jak dużo o tym myślą, jak mądrze o tym myślą, a nie ma lepszej nadziei niż to, że one myślą i chcą zmieniać.
Serdecznie Was zapraszamy, abyście...
I młodych, i starych, ponieważ jeśli jest okazja zmienić czyjeś poglądy na jakoś takie bardziej adekwatne do dzisiejszego świata, to myślę, że to też jest super okazja.
Tak, dokładnie. I zapraszamy, żeby się świetnie bawić, bo myślę, że to, co Wam przedstawimy, poprawi Wam też humor.
<laughs> Tak, jest i mądrze, wartościowo, ale przy okazji super, super śmiesznie.
Także serdecznie zapraszamy. Tak. 12 i 13 września właśnie do Teatru Łaźnia Nowa.
O 19.
Serdecznie zapraszamy.
Aleksandr Łukaszenka po raz kolejny wygrał wybory prezydenckie na Białorusi. Wygrał je przynajmniej oficjalnie, bo nikt z nas chyba nie ma wątpliwości, że zostały one sfałszowane.
Widzowie są w maseczkach i są tak niesubordynowani, że w trakcie oczywiście je ściągają, z czego ja się cieszę, to znaczy, że teatr wygrywa nad wszelkimi regułami i zasadami, trzymają natomiast odległość.
Myślę, że ten spektakl pokazuje to, jak chcemy, żeby ten właśnie świat wyglądał w przyszłości.
W stolicy Libanu, Bejrucie, wybuchła składowalna w magazynie portowym saletra amonowa. Zginęło co najmniej 120 osób.